Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Dzisiaj mamy kolejną recenzję, kolejny test obudowy i będzie to test tej białej obudowy, którą już tutaj dla Was wyciągam. Ja myślę, że chociaż to jest wciąż najnowsza obudowa od Be Quiet 500DX, to doskonale ją poznajecie. Piękna biała wersja kolorystyczna. Prześwietlimy sobie ją w dzisiejszym filmie. Zobaczmy, z czym mamy do czynienia. Zapraszam na film po krótkiej przerwie. Be Quiet Pure Base 500DX to obudowa, która dostępna jest w dwóch wersjach kolorystycznych, białej i czarnej. Na testy najczęściej przychodzi ta wersja kolorystyczna właśnie biała. Natomiast kto wie, bo być może będę miał możliwość składania komputera dla jednego z klientów właśnie w 500DX, ale czarnej wersji kolorystycznej. Jeżeli tak, to pokażę Wam, zrobimy prezentację sobie, żebyście mieli też porównanie, jak ona wygląda cała czarna. Natomiast cała nie do końca jest prawdą, ponieważ 500DX to obudowa, która posiada podświetlenie RGB. Podświetleniu przyjrzymy się troszeczkę później, natomiast teraz to do samych parametrów obudowy. Obudowa jest dość duża, jest to typowy, prawda, midi tower, natomiast przede wszystkim jest to konstrukcja szeroka. Mamy tutaj meszowy praktycznie front i tutaj widoczne są już być może dla Was także dwa paski do podświetlenia RGB. Mamy tutaj oczywiście panel szklany, odkręcany, natomiast nie jest to szkło, które jest przyciemniane, przydymiane. To, co zresztą doskonale widać, szkło jest praktycznie białe, tyle że mamy zaciemnione paski dookoła, taka ramka zrobiona. Nie jest otwierane, jest tradycyjnie odkręcane i dość grube. To bierzemy sobie na bok. Mam nadzieję, że za chwilę tego nie zrzucę. Wnętrze obudowy. Wnętrze obudowy trzeba przyznać, że jest dość przestronne. Mamy zainstalowane fabrycznie trzy wentylatory i co ciekawe, w innej konfiguracji niż najczęściej spotykamy. Bo tutaj mamy jeden wentylator Pure Wings 2 na froncie, jeden na topie, dobrze słyszycie, a drugi klasycznie z tyłu obudowy. Miejsca na instalację opcjonalnych wentylatorów jeszcze troszeczkę mamy, bo możemy sobie dołożyć dodatkowo jeszcze dwa wentylatory na front, jeden poniżej, jeden powyżej tego fabrycznie zainstalowanego oraz jeszcze jeden wentylator możemy dorzucić na top. Co do konfiguracji chłodnic, to tutaj zależy też od konfiguracji dyskowej, ponieważ na piwnicy Spokojnie, siedź tam filtr, zaraz do Ciebie przejdę. Tutaj przy piwnicy mamy zatoki na dyski 3,5 calowe. Jeżeli ta zatoka jest zainstalowana, to tutaj wejdą nam tylko mniejsze chłodzenia cieczą, które nie będą wymagały jej wyjęcia. Natomiast nawet 360 chłodnica wejdzie na front, ale pod warunkiem, że pozbędziemy się tego właśnie koszyka, tego elementu montażowego do dysków 3,5 calowych. Wtedy tutaj robi nam się zdecydowanie więcej przestrzeni i wsadzimy tutaj chłodnicę, nawet nie te najcieńsze. To samo dotyczy frontu, natomiast, przepraszam, topu. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o miejsce, jego jest bardzo mało. I tutaj w zasadzie chłodnicy żadnej nie wsadzimy, bo nie będziemy mieli zrobić co z wentylatorami. Jeżeli, albo inaczej powiem, w większości przypadków, o, może w ten sposób. Dlaczego? Dlatego, że no, często pamięci RAM mają na tyle wysokie radiatory, że nawet jeżeli tutaj fizycznie przykręcić sobie chłodnicę jak najbardziej możemy, to zobaczcie, ile sam wentylator zajmuje. On już tu prawie dochodzi do płyty głównej, mimo że to jest do frontu przesunięte. I z doświadczenia wiem, że niestety takie ładowanie chłodnicy na styk nie jest dobrym pomysłem. No, dlatego ja zdecydowanie raczej jednak bym tutaj sugerował dawać tą chłodnicę na front, gdzie po prostu będzie tego miejsca więcej, niż szarpać się i mieć problemy na przykład potem z wyjęciem pamięci RAM czy coś takiego. Jeden z filtrów przeciwkurzowych mam już w rękach. To jest filtr przeciwkurzowy z topu obudowy, instalowany na magnes. Oczywiście kolorystyka w zależności od wersji wybranej obudowy. Montaż i demontaż bardzo prosty. Jeżeli chodzi o front obudowy, tutaj mamy filtr siateczkowy i trzeba po prostu obudowę pociągnąć, żeby całość zdjąć. Zrobimy to, tylko zasłońcie sobie uszy na chwilę. Proszę bardzo, zdejmujemy front, widzimy mesh i widzimy, tak jak mówiłem, filtr siateczkowy bezpośrednio przed wentylatorami, więc rozwiązanie jak najbardziej dobre i skuteczność tego filtra powinna również być całkiem niezła. Prosty montaż, prosty demontaż, tyle tylko, że trzeba panel frontowy zdjąć. I tu przy okazji widzicie miejsce również na dodatkowo obcinane wentylatory. Przy okazji widzicie również styki od podświetlenia właśnie panelu frontowego. Jeżeli chodzi o porty, one są umiejscowione na osobnym elemencie, więc ze spokojem tutaj nie musicie bać się, że pociągając za ten front panel coś uszkodzicie, jakiś przewód tutaj po prostu Wam gdzieś tam odpadnie. Ok. Również prosty montaż, tyle że trzeba to szarpnąć, trzeba puknąć. To oczywiście nie wszystko.
Ponieważ jeszcze jeden filtr przeciwkurzowy jest na dole. Jest to filtr duży, wyciągany do przodu obudowy. Również filtr siateczkowy o takiej, powiedziałbym, standardowej gęstości. I tutaj oczywiście widzimy przede wszystkim otwory montażowe, albo inaczej otwory wentylacyjne w kształcie takich trójkątów do zasilacza, który instalujemy na dole obudowy w tej osobnej piwnicy. Są również nóżki solidne, mają gumowe styki z powierzchnią, więc ta obudowa nie powinna nam się przesuwać, tym bardziej, że ona swoje waży, nie powinna również przenosić jakichś negatywnych wibracji. A tu przy okazji widzicie także elementy montażowe od właśnie koszyka dla dysków 3,5 calowych. Przy okazji widzicie, że możemy go troszeczkę również odsunąć od frontu obudowy, natomiast takie odsunięcie, no dalej właśnie tu, takie odsunięcie nie gwarantuje nam pełnej kompatybilności z tymi szerszymi chłodnicami. Z tyłu obudowy, no widać jest ten opcjonalny wentylator. Tutaj jest 140, wejdzie również 120. Mamy element, który pozwala nam na montaż beznarzędziowy teoretycznie kart rozszerzeń. Wszystkie sloty są oczywiście wyciągane, niewyłamywane i wentylowane. Mamy osobny element do instalacji zasilacza, tak więc zasilacz instalujemy wyciągając najpierw element montażowy, przykręcając go i dopiero potem reszta. Lecimy sobie z drugim panelem. Tutaj jak widzicie śrubek całkowicie nie wykręcamy. Jak na Be Quieta przystało, mamy również wygłuszenie czarne, nie jest jakieś mega grube, ale ważne, żeby było skuteczne. I to sobie sprawdzimy dosłownie za chwilę już w testach praktycznych. Panel bez przetłoczeń. Język mi się plącze dzisiaj. Jak chodzi o grubość blach, to ona jest taka standardowa, dość dobra, wydaje się być jakość lakierowania. Natomiast tutaj przetłoczeń nie ma, więc wiadomo, że ten panel gdzieś tam troszeczkę pracował będzie. Teraz mi się skończy miejsce na odkładanie tego wszystkiego. I lecimy. Przeciwna strona. Tutaj widzimy kilka elementów charakterystycznych. Po pierwsze, mamy miejsce na instalację dwóch dodatkowych napędów 2,5 calowych. Dodatkowych, ponieważ jeszcze dwa są tutaj. To możemy sobie całe odkręcić, wyjąć i widzimy miejsce do instalacji chłodzeń. Bez problemu wycięcie jest dobrze dopasowane i tutaj czy to AMD, czy Intel nie będzie problemu, żeby po zdjęciu dysków wymienić sobie chłodzenie bez konieczności wykręcania całej płyty głównej.
Mamy, za co duży plus, sporo uchwytów do zarządzania okablowaniem. Ich jest naprawdę dużo. Tutaj część jest wykorzystana, dużo jeszcze jest niewykorzystanych tych uchwytów. Tutaj proszę, jakie potężne. Nie powinno być w tej obudowie problemu z aranżacją okablowania, co zresztą widać. Te jeszcze można by było na przykład tutaj do góry przypiąć czy coś, wiadomo, no ale to jest na czas testów, tylko nie ma co się za bardzo spinać. Jeżeli chodzi o przeprowadzenie przewodów, to tutaj w zasadzie jest cały otwór. Tu nie ma poszczególnych przepustów, stąd też nie ma żadnych kołnierzy, to jest po prostu jeden cały duży otwór. Moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, bo w zasadzie zawsze znajdziemy idealną wysokość do tego, żeby puścić sobie te przewody, a ta zaślepka, którą tu widzicie, dodatkowo, czy właściwie element montażowy, dodatkowo pozwala nam na troszeczkę przykrycie tych przewodów. Obudowa, jak Be Quiet nas tutaj przyzwyczaił, jest również dość modularna, ponieważ ten cały element również możemy odkręcić. Tu widać śrubkę. Możemy sobie ją odkręcić. O, proszę, nawet nie potrzebowałem do tego również wkrętaka. I mamy właśnie dodatkowe miejsce na instalację także dysków 2,5 calowych, tak? To już mamy cztery, przepraszam, tak, cztery takie dyski do zainstalowania. A to oczywiście nie wszystko, ponieważ to, co widzieliście, co ja też wykorzystałem do troszeczkę uporządkowania tego kabla, to jest właśnie zatoka na dyski 3,5 calowe, ale na dole też mamy miejsce na opcjonalny dysk 2,5 calowy. Tutaj mamy także elementy antywibracyjne. Ze spokojem możemy dwa takie dyski zamontować. Jeżeli będzie konieczność, to możemy nieco sobie tą zatokę przesunąć. Ja nie wiem, czy teraz to zrobię, czy mi troszeczkę przewody od zasilacza nie będą przeszkadzały, ale ona wcale nie musi być aż tak blisko. No, trochę mi tu kabelki przeszkadzają, ale może dam radę. Wcale nie musi być aż tak blisko. O, udało mi się. Frontu obudowy. Tu automatycznie robi nam się więcej miejsca, natomiast grubsze chłodnice będą wymagały wyjęcia tego właśnie koszyka. Tu oczywiście również są otwory, gdzie możemy sobie to przykręcić, tak? Jest to pomyślane więc dość dobrze. Miejsce na zasilacz. Kolejny element <laughs> na bok. Miejsca na zasilacz również mamy bardzo dużo. Zobaczcie, jak daleko jeszcze zachodzi. Tu się kończy zasilacz, a tu się kończy dopiero siatka wentylacyjna, więc nawet potężne zasilacze tutaj wejdą. Ta obudowa, mimo stosunkowo niewielkich rozmiarów, jest tak przemyślana, że bez problemu możemy tutaj nawet potężne jednostki zbudować i naprawdę spore pole do popisu. Miejsce na aranżację okablowania również jest dużo. Tutaj jest ponad 2 cm miejsca wszędzie praktycznie, więc nie będzie problemu, żeby zamknąć potem taką obudowę. Nie wspomniałem jeszcze o dwóch miejscach.
Na instalację chłodzeń i kart graficznych. Co do chłodzeń procesora, ja nie wiem, czy to wymaga jakiegoś komentarza. Tutaj tego miejsca po prostu jest multum. Ponad 16 cm chłodzenia będą miały jeszcze zapas. Bez problemu dojdziemy do 17 cm i nadal te chłodzenia nam tutaj wejdą. Więc w zasadzie chyba opcje wyczerpane. Co do z kolei kart graficznych, wszystko zależy od tego, co będziemy mieli na froncie. Jeżeli zainstalujemy tutaj sobie grubszą chłodnicę, wiadomo, plus wentylator, wentylator już jest z tamtej strony, to możemy sobie tylko, dajmy na to chłodnicę liczyć. To miejsce skróci nam się do nieco poniżej 40 cm. Ale jeżeli mamy tylko wentylatory, tak jak w tym przypadku, ze spokojem nawet około 40 cm karty nam wejdą i nie ma problemu, jeżeli zasilanie będzie wychodziło z boku, bo obudowa jest właśnie bardzo szeroka. To, czego obudowa nie posiada, ale dla mnie osobiście żadnym minusem nie jest, to jest możliwość instalacji kart graficznych w pionie. Był taki krótki okres, nie wiem czy pamiętacie, że dużo producentów dawało opcjonalnie możliwość zainstalowania karty w pionie. Praktyka jednak pokazywała, że nie sprawdza się to za bardzo, przede wszystkim jak chodzi o temperatury karty graficznej. To jest jedna rzecz, a druga sprawa dość nienaturalna, bo takie pionowe położenie wentylatorów, które normalnie średnio są przystosowane, to już z praktyki mogę Wam powiedzieć, owocowało po prostu szybszym zużyciem się wentylatorów, tych łożysk i te karty po prostu zaczynały szybciej hałasować. Co do dodatkowych kwestii, no to tutaj mamy dwa otwory, właściwie trzy, licząc również ten od przewodów frontowych do przeprowadzenia kabli na topie, nie licząc oczywiście tego całego boku, i trzy pojedyncze otwory w piwnicy do przeprowadzenia na przykład chociażby przewodu audio, który gdzieś tam zawsze z tyłu idzie najczęściej, jakiś USB, tak samo jakbyśmy mieli złącze USB to duże 3.0 dla przewodu do panelu frontowego na dole, to też tutaj taka opcja wtedy wchodzi w grę, bo bez problemu sobie ten przewód możemy przeciągnąć. To tyle jak chodzi o kwestie związane z samą obudową, jej ergonomią, jej zaprojektowaniem. Jeżeli macie jakieś pytania w tej kwestii, komentarze oczywiście są do Waszej dyspozycji. Ja teraz to wszystko poskładam, uszykujemy sobie testy i sprawdzimy, jak ta obudowa wypada w praktyce pod względem kultury pracy i pod względem również temperatur. Tutaj mamy trzy wentylatory, wentylatory Be Quieta, więc nie będę ukrywał, że moje oczekiwania co do i temperatur, i kultury pracy, a nie albo albo, są dość duże. Zobaczmy, czy pokryją się z praktyką. Cały zestaw jest obciążany. To jest co prawda dopiero 19 minuta, ale tutaj absolutnie z tymi temperaturami już nic się nie dzieje, więc i przez najbliższe 10 minut też się nic nie stanie. Zobaczmy więc, może zacznijmy od karty graficznej. Ta maksymalnie rozgrzała się do 76 stopni.
A procesor utrzymuje temperaturę na poziomie 66 stopni Celsjusza. Ja już mam przygotowany też sonometr, umieszczony tradycyjnie 30 cm od obudowy. Ja się wyciszę i zobaczymy, jakie wartości nam on wskaże. No jak widzicie, to oscyluje w granicach 42 dB przy obciążanym całym komputerze syntetykami. W tej chwili już leci nam 20 minuta. Czas teraz przyjrzeć się temperaturom i kultury pracy dla zestawu już takiego nieobciążonego. Ja mu tu pozwoliłem na ostygnięcie. Zobaczcie, temperatura karty graficznej oscyluje w granicach 30 kilku stopni. Maksymalnie gdzieś tam pokazało 34. Procesor podobnie, to są okolice 30 stopni. Zestaw w spoczynku. Teraz włączamy sobie z powrotem sonometr. Odległość bez zmiany 30 cm. No i zobaczmy. 34,6, 34,7 dB. Takie wartości mamy tutaj w spoczynku dla obudowy 500DX. Be Quiet Pure Base 500DX to jest obudowa, która wzbudziła ogromne zainteresowanie na rynku, przede wszystkim z uwagi na nietuzinkowy, ale wciąż bardzo stonowany i taki całkowicie z klasą design. Muszę przyznać, że miałem bardzo duże oczekiwania co do tej obudowy. Nie wszystkie zostały spełnione, to od razu zaznaczę, ale większość tak. Po pierwsze, solidne wykonanie. Tu nie mogę nic Be Quietowi zarzucić, ponieważ ta obudowa pod względem jakości wykonania, biorąc również pod uwagę jej cenę, to jest absolutny majstersztyk. Jest naprawdę bardzo dobrze i to w każdym, dosłownie w każdym detalu. Grubość blach, przemyślana konstrukcja wnętrza, jakość lakierowania, jakość użytych do wykonania tej obudowy tworzyw. Jest to obudowa, która w pewnym sensie podąża za obecnymi trendami. Mamy podświetlenie. Tutaj mamy możliwość również oczywiście regulacji tego podświetlenia. Mamy też efekty oczywiście, a jakże, mamy kolory.
I muszę przyznać, że obudowa pod tym względem no, nie ma po prostu wad, tak? Również możliwości budowy komputera w środku. Sporo miejsca na karty graficzne, na chłodzenia powietrzne, wejdą również całkiem przyjemne chłodnice. Mamy możliwość zamontowania sporej ilości wentylatorów. Jest ofiltrowanie, dostęp do pewnych filtrów, jak na przykład filtra na froncie obudowy, no jest troszeczkę utrudniony, bo ten panel jednak trzeba zdjąć, ale z czasem to się wyrobi, też będzie schodziło pewnie nieco lepiej. Na topie uwag żadnych nie ma. Tutaj zobaczcie, no nie ma zwykłej po prostu siateczki na magnes, całość jest dodatkowo wykonana z tworzywa estetycznej ramce, no wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Co do temperatur i kultury pracy. Do temperatur nie mam żadnych uwag. Ta obudowa, biorąc pod uwagę jej możliwości wentylacyjne i wyposażenie fabryczne w wentylatory, robi robotę. I tutaj nie ma co się martwić o przegrzewanie się komputera we wnętrzu tej obudowy. Niestety troszeczkę gorzej wygląda sprawa z kulturą pracy, co jest dla mnie pewnym zaskoczeniem i co jest chyba największym minusem tej obudowy. Mamy trzy wentylatory, ciche wentylatory, one nie robią hałasu. I tak po prawdzie to bardziej kwestia wyciszenia niż samych wentylatorów, ponieważ to, co słyszeliśmy, to, co pokazywał sonometr, te nieco ponad 40 decybeli, to w głównej mierze zasługa nie obudowy, a zestawu w środku. Ale obudowie się oczywiście pośrednio obrywa, ponieważ jest to kwestia jej wyciszenia. Ciężko jednak oczekiwać, żeby obudowa była bardzo dobrze wyciszana w momencie, kiedy z jednej strony mamy szkło, na froncie mamy siateczkę i tu praktycznie jest całość przewiewna, to w większości to samo, no nie da się tego wyciszyć. Albo bardzo dobra cisza, albo z kolei lepsza wentylacja, ale wiadomo, że odbije się to na kulturze pracy, tak? Gdybym na środku wsadził jakiś agregat od sprężarki czy coś, no to wiadomo, że też by było to słychać, nie byłoby tutaj mocy, żeby ta obudowa to wyciszyła, więc troszeczkę pod tym względem trzeba przyznać, że nie jest to obudowa z pewnością dla miłośników ciszy i to w przypadku Be Quieta. Tutaj musicie brać pod uwagę inne modele. Tu uważam, że Be Quiet poszedł troszeczkę innym torem, ale wciąż jest dobrze. Cena również obudowy nie jest wygórowana. Aktualnie znajdziecie sobie oczywiście w opisie tego filmu, plus linki do sklepów, gdzie to jest po prostu dostępne. A ode mnie na tyle. Dajcie znać, czy macie tą obudowę, bo wiem, że już sporo osób jest zainteresowanych tą obudową. Czy Wam się podoba, czy nie? Sekcja komentarzy jest Wasza. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.